Witamy, witamy!
Dzień dobry, dzień dobry. Daj mi kawkę moją.
Kawka twoja leci już.
Daj, daj.
Tylko uwaga na zdrapeczki. Proszę, proszę.
Oj, oj, daj, daj.
O, przeleciała.
Przeleciała.
To moja w drugą stronę przeleci. Ja już trochę wypiłem. <laughs> Kawy latają, kochani. Wam też życzymy smacznej kawusi do odcineczka.
Smacznej.
No i pięknych tutaj emocji z nami, kochani. Zobaczmy, co tu dzisiaj wydrapiemy. No, kalendarz. Może odczaruję w końcu ten kalendarz, bo ostatnio to jakiś taki uparciuch nasz.
Oby. Oj, tak.
Nasz kochany kalendarzyk. Mamy Gwiezdną Fortunę, taką świąteczną zdrapunię. Mamy tutaj 10 razy kasę, pieniędzy jak lodu, walizkę, dużo szczęścia i srebro i złoto. I kochani, 10, 20, 30, 45.
Od czego zaczniesz?
No to lecimy dychami, piątkami najpierw, piątkami polecimy.
Mhm. Dobra.
Najpierw piątu nie bierzemy na warsztat, srebro i złoto. Tej dawno nie drapałem. No to sprawdzimy, czy pokaże się tutaj może symbol tego woreczka. Zdrapunia z numerem 15. Może jeszcze kapkę przybliżę.
Mhm.
Może zobaczymy. I sprawdzamy, co tu będzie pod gwiazdami. 32, 21, 25, o i 26.
Mhm.
No dobra, a co w tych tutaj woreczkach? 24, 22, 19, 34. No wszystko, ale nie nasze. 27 tu jeszcze było.
Może woreczek się pokaże.
No to lecimy po tą. O, siódemka się pokazała, kochani. 30. Tutaj mamy czwórkę. 35. Zdrapka mi się tu ślizga. I 23. No szkoda, kochani, bo tak pięknie tu się zapowiadało. GOC.
No.
GOC. A zobaczcie, siódema miała 5 dych. No to, kochani, dużo szczęścia. Z numerem 29 jeszcze klips mile widziany. No i co w podkowach? 31, 33, no nie wierzę, teraz trzydziestkami sypię.
O, widzisz.
32, I 30.
Jak?
30, 31, 32, 33. No tego to w ogóle już nie grali.
Ja to tu poczekaj chwilę.
Nie grali.
Ojej, choinkę rozwalę.
O, słyszę, że Miśka tam buszuje w choince.
No bo chcę tu usiąść, bo nie widzę.
A tam z przodu siadasz? Przed choinką?
Ojej. Tu.
Patrz, jak bombka poleciała. Zaraz zbijesz bombkę.
Nie poleci.
No tego to jeszcze nie było. Miśka choinkę rozbiera już.
<laughs> Nieprawda.
<laughs> Kocha.
Ja nie chcę na rogu siedzieć.
O matko.
Ops. Poczekaj.
Wiecznie niezadowolona.
<laughs>
Och ty, miśku, pyśku.
Nieprawda. Głupoty gadasz.
35, 28, 18 i 27. Misia, czy tu coś będzie wygrane?
Oby. Jak ja patrzę, to będzie.
23, lustro, 22. Mamy!
Mamy! <laughs>
Kochanie, patrz tak dalej, bo są wygrane, jak ty patrzysz.
No widzisz?
A pod 32 piątunia.
No, fajnie.
3 razy T. Brawo, proszę. Wygrana ląduje u żonusi.
Aj, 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 aj.
No to dobra, biorę się teraz za 10 razy kasa. No i wiecie, czego ja szukam.
Mnożnika.
Razy 5 i razy 10. Tych mnożników szukamy. Może w 12 wpadną. Zobaczymy. A jakie tu wygrywają liczby? Myślałem, że 19, a to dziewiątka. 42, 31 i czwóreczka. No to szukamy. Mamy dwie wieże, jedenastka, jedynka. No i zobaczcie, prawie 41, 6, trójeczka. Misia, czy ty patrzysz?
Patrzę.
Bo ja tych wygranych nie widzę, jak ty patrzysz.
<laughs> Teraz będą.
22. Blisko. No tam było 32 wygrane.
Mhm.
<laughs> 38. I mnożnika nie ma. A tu zobaczcie, znowu 5 dych, ale w pustaku.
Znowu 5 dych.
<laughs> Tu wygranej nie było. Pokaż mi się, ja tu trochę odkurzę, odgarnę.
Kurza. Ale żebyś mi do kawy nie...
Nie, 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 nie będę sypał do kary. Trochę oddalimy, bo tutaj te symbole lecą w pionie.
Mhm.
Kochani, zdrapka z numerem 34, pieniędzy jak lodu i tu szukamy jeszcze symbolu diamenciku. A co tu będzie wygrywało? 16, 38, 39 i 30. Sporo tych trzydziestek. A u nas w tych kostkach lodu 25, 42, 41, 9, 21, 44, no bawią się tu ze mną. 19, 23, ostatnie dwie kosteczki. 37 i 32. A myślałem, że coś tu będzie, bo te 0 jakieś takie inny nadruk ma. Mówię, coś tu chyba będzie.
Oj, tak, tak.
No i był pustak.
Było. <laughs>
<laughs> No to walizka pieniędzy. Na walizeczkę sobie przybliżymy znowu, żebyście tu... No teraz to przesadziłem. Wszystko widzieli. Zdrapka z numerem 25. Zobaczymy, czy walizka się pokaże. I szukajmy. 22, 13, 35 i 26. 27, 42, 12, 32 i 16. W pierwszym rzędzie pusto. Misia, czy ty patrzysz?
Patrzę.
Jak ja patrzę, to są wygrane. Zaczaruj znowu. 56, 39 nie mamy.
Luster.
Lusterko. Wysoko i prawie, ale pusto, pusto.
Blisko, ale daleko.
Czy tutaj były pomiędzy chyba?
Tu pomiędzy.
T, U. To nie tu!
To nie.
Zdrapka powiedziała. No to oddalamy kamerę, bo teraz Gwiezdna Fortunka, kochani, wersja biała.
Szukamy gwiazdki i dolarka.
Tak, tych symboli mile widziane.
I liczb.
I oczywiście naszych wygrywających. Tak zrobimy, żebyście tutaj trochę lepiej całą zdrapkę widzieli. O, coś takiego chyba. No to co tu będzie wygrywało? 22, 36, 34, 18, tak jak numer zdrapki, i 11. Dwie wieże. A w naszych gwiazdach zapisana dzisiaj trójka.
Trójeczka.
27, 38, 15 i 41. Drugi rządek, co tu skrywa? 16, 26, 31. Mamy 22.
Mamy! Ale fajnie.
37, blisko. Trzeci rządek. 13, 24, 5,
Blisko.
35. 33. No i czwarty rządek. Kończymy tutaj. Co w nim będzie? Dziewiątka. Powiem wam, że dziurę w stole zaraz zrobię. <laughs> 42. 39 nie mam. Jedyneczka. Wyrywa się, wyrywa, ale ja ją trzymam. I dwójeczka.
Ale jest 22.
A tutaj zwrocik.
Pięknie. Dyszka. No i dobrze, jest na pomnożenie, kotek.
3 razy C, kochani.
Fajnie.
Dokładamy dyszkę do naszych wygranych.
Już na dwie zdrapki po 5 zł, widzisz? I szukamy głównych dalej.
Aha. I czekam teraz na magiczny świąteczny kalendarz. Na 10 gwiazdek. <laughs> 21, numer z drapuni.
My dawno gwiazdki nie widzieliśmy, co?
Oj, dawno, kochani. No to sprawdźmy. A zadzwonił nam dzwoneczek na samym szczycie. Kartka. Lizak. Bębenek i kominek. Szansa na 10 gwiazdek topnieje. Bałwanek, trąbka i reniferek. W dziewiątce aniołek, sople, pierniczek. Tutaj mamy skarpetkę, kożuch i łyżwę. Stroik, ciuchcia, kula, czapka, rękawica i sanie.
Mhm.
Czasem ten dół choinki coś tam dawał. Szyszki.
Zobacz!
Dawał, dawał!
<laughs> Ojejku, jak fajnie.
Mamy gwiazdunię, kochani. Choineczka i świeczunia.
Tylko uważaj teraz na kontrolne.
Dobra.
Wyżej. O.
A mamy 300, dyszka i 20.
20.
Niżej 20, 300 i 150.
150.
No i główka Mikołaja, czy się pokaże?
No, mówiłam, uważaj. <laughs>
<laughs> Czyli wiemy, że tu już będzie dysz. Nie!
Nie, P jest na 10.
A P jest na 10, a ja byłem przekonany, <laughs> że dyszka.
<laughs>
No to miłe zaskoczenie dla Łukiego.
O, widzisz.
To jednak 20 dorzuciłem. A no tak, P.
Ale zobacz, jak pięknie. No, no, nie wiem, ale fajnie, fajnie.
Ja cię, a co mi się z tym ubzdurało? Kochani.
35 zł misiu wydrapał.
Łuki. Łuki, Łuki. No to zobaczcie, kochani. Kalendarz w końcu odczarowany. Nawet dwie dychy nie dychę. Ja myślałem, że ja dychę tu trafiłem.
No i Miśka ma lepszą pamięć jednak. Czyli dwie takie, kochani, zdrapunie tutaj świąteczne. Dużo szczęścia z Miśki koniczynką dało, piątaka dorzuciło. No i coś tu będziemy pięknie mnożyć na kolejne odcineczki.
Tak jest. Wiesz co, teraz musimy iść poszukać Megalini.
No tak, dawno jej nie było u nas.
Tak, bo nie ma jej nigdzie.
Bardzo, bardzo...
Ciężko ją zdobyć, powiemy wam.
No, będziemy szukać.
Będziemy szukać.
Na mieście gadają, że się pokazała. <laughs> Jedziemy na miasto.
<laughs> Jedziemy zaraz, tak. Pyszna kawusia.
Jeszcze łyczka kawki. Kochani, wam życzymy pięknego dnia, smacznej kawusi, herbatki, co tam zrobicie? Odpoczynku. Jak będziecie oglądali, zrelaksujcie się i pięknych wygranych.
Buziaki słońca, pa.
Buziaki, pa pa!